Witam serdecznie, zapraszam do kolejnego odcinka na moim kanale YouTube'owym poświęconemu systemowi elektroenergetycznemu, energetyce zawodowej oraz bieżącym sytuacjom w Unii Europejskiej, nie tylko na świecie, bo jak dobrze wiemy, kryzys energetyczny, który dzisiaj jest takim słowem kluczowym na topie, wiąże się także chociażby z transformacją energetyczną. Odcinek ten poświęcony będzie tak zwanym blackoutom, słynnym blackoutom, czyli całkowitemu paraliżowi kraju lub pewnego, pewnemu regionu, regionu pozbytemu energii elektrycznej. Co to jest ten blackout, skąd on się bierze, co powoduje, że taki blackout się pojawia? Właśnie postaram się Państwu przedstawić w dzisiejszym odcinku. Proces wytwarzania energii elektrycznej związany jest z generacją w źródłach wytwórczych konwencjonalnych i niekonwencjonalnych, czy tam źródłach odnawialnych, czyli źródłach O Z E i, czyli źródłach O Z E, fotowoltaika, słońce i hydroelektrownie oraz jednostki konwencjonalne, atom, węgiel oraz gaz. Podstawowymi parametrami opisującymi prawidłowość działania systemu elektroenergetycznego jest to częstotliwość, napięcie oraz prąd. W przypadku prądu tak naprawdę prąd ma mniejsze znaczenie, on jest związany z systemami przeciążeń i zwarć i wtedy zabezpieczenia nadmiarowo prądowe, przeciążeniowe mają zabezpieczyć elementy odbiorcze, elementy systemu przed uszkodzeniami. Kluczowym parametrami są, tak, no, kluczowymi parametrami są te dwa parametry związane z napięciem i częstotliwością. Napięcie bardziej służy do prawidłowej analizy w przypadku sieci dystrybucyjnych, czyli sieci tam powiedzmy trzydzieści kilowoltów niżej, szczególnie już poniżej jednego kilowoltu, czyli tak jak mamy sieci odbiorcze domowe, bytowe. Natomiast w przypadku sieci przesyłowych głównym parametrem jest to częstotliwość i właśnie skupimy się na częstotliwości i sieciach przesyłowych, bo to one tak naprawdę decydują o tym, jak wygląda system elektroenergetyczny, jak działa system elektroenergetyczny w danym kraju czy regionie, takim jak Europa. I, i to od nich zależy tak naprawdę w dużej mierze te blackouty i to, jak one się rozwiną i jak daleko zajdą de facto. Częstotliwość, priorytetowy parametr. Priorytetowy parametr, chociażby to można zobaczyć na mapie P S E, Polskich Sieci Elektroenergetycznych, gdzie jak mamy mapę związaną z Aktualnym stanem systemu elektroenergetycznego jedynym parametrem opisującym jakość energii elektrycznej jest właśnie częstotliwość. Częstotliwość, która w normalnych warunkach europejskich powinna wynosić około pięćdziesiąt herców. Jest to standardowa częstotliwość generatorów synchronicznych. Tak jest ustawiony generator jednobiegunowy, ma częstotliwość pięćdziesiąt herców, wiruje z takimi obrotami, czyli on ma co dwadzieścia milisekund jeden cykl. W sekundzie pięćdziesiąt obrotów turbiny powoduje, że mamy taką częstotliwość w sieci wymuszoną w całej Unii Europejskiej. Jak już powiedziałem, najważniejszym elementem jest bilans energii elektrycznej pomiędzy wyprodukowaną energią elektryczną a odebraną przez systemy odbiorcze różnego rodzaju typu urządzenia. To jest podstawa, by zachować częstotliwość około pięćdziesięciu herców. Z tą częstotliwością przede wszystkim związane są zabezpieczenia bezpośrednio zlokalizowane przy jednostkach wytwórczych, przy turbinach, które mają właśnie zabezpieczyć turbinę przed uszkodzeniem. W przypadku, gdy mamy nadmiar generacji energii elektrycznej, częstotliwość nam rośnie powyżej pięćdziesięciu herców, natomiast w przypadku, gdy mamy większą, większy pobór systemu elektroenergetycznego przez urządzenia do niego podpięte niż generację ze źródeł, wówczas mamy tak zwany przysiad i częstotliwość zaczyna nam spadać w dół. Tam no nie może za daleko, czterdzieści dziewięć i pół to by był maks w systemie elektroenergetycznym. Wtedy wówczas zaczynają działać zabezpieczenia różnego rodzaju, ale już takie szkieletowe na sieciach przesyłowych. Natomiast w przypadku turbin te zabezpieczenia są bardziej czułe, są bliżej dedykowane i one o wiele szybciej są pobudzane i w razie czego odłączają jednostkę wytwórczą od pracy systemu elektroenergetycznego. W przypadku produkcji energii elektrycznej niestety proces technologiczny jest troszkę inny, ma inną specyfikę niż w przypadku chociażby wody, gazu czy węgla. Tutaj wyprodukowana ilość energii elektrycznej musi być zrównoważona poborem. Nie można tej energii elektrycznej po prostu wylać, spalić, wywalić. Ile się wyprodukuje, tyle trzeba odebrać. I o tym właśnie nam mówi ta, ten parametr pięćdziesiąt herców. Jeżeli system jest bardzo dobrze zbilansowany, wówczas pracuje przy znamionowych parametrach pięćdziesięciu herców i nie ma problemu najmniejszego. Natomiast w przypadku, gdy zaczyna nam się rozjeżdżać równowaga pomiędzy generowaną ilością energii elektrycznej, a właśnie odbiorami w systemie elektroenergetycznym, ten parametr zaczyna w jedną lub w drugą stronę nam się rozchodzić, pobudzając zabezpieczenia i powodując właśnie te tak zwane blackouty, lokalne blackouty, jak mieliśmy w Anglii w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie południowo-wschodnia Anglia po prostu została odłączona od systemu lub chociażby w Szczecinie w Polsce w dwa tysiące dziewiątym roku, gdzie odłączenie jednej sieci przesyłowej spowodowało, że cała ilość energii dostarczana do obwodu przerzucona była przez drugą sieć. Wówczas zaczęły działać zabezpieczenia nadmiarowo prądowe, obciążeniowe. Odstawiono zostały obie sieci. Okręg szczeciński został pozbawiony energii elektrycznej. Tak jak wspomniałem, tu już po części w przypadku chociażby Anglii, że głównym czynnikiem bilansowania jest równowaga tych stanów pomiędzy generowaniem i odbiorami. W przypadku, gdy częstotliwość zaczyna nam się rozjeżdżać w górę, czyli zaczynają turbiny łopat wirować szybciej niż mogłyby, niż szybciej niż mogłyby, bez sensu, szybciej niż to jest wskazane, może dojść do tak zwanego rozjechania się turbiny. Turbina wtedy może się w niekontrolowany sposób zacząć obracać w wyniku zbyt małych obciążeń na turbinie ze strony systemu elektroenergetycznego i może w niekontrolowany sposób ta częstotliwość obrotów rosnąć dosyć dużych wartości, co powoduje, że po prostu mechanicznie turbina nam się zacznie uszkadzać i przed taką sytuacją zabezpieczenia ją chronią i odłączają. Z drugiej strony, jeżeli mamy niedobór energii elektrycznej w systemie generowanej w systemie pod względem odbiorów, to mamy tak zwany przysiad, czyli turbina obrazowo chciałaby się obracać szybciej, ale ilość energii odebranej powoduje, że ona jest jakby hamowana i wówczas ten przysiad, mamy częstotliwości, przysiad możliwości momentu obrotowego, który powoduje, że turbina pracuje ciężej i w pewnym momencie zaczyna schodzić częstotliwościami w dół, co znaczy, że też prądy idą do góry, zazwyczaj przysiad napięcia jest wówczas też. Zabezpieczenia od razu są czułe na takie sytuacje w jedną, w drugą stronę, od razu by odstawiły jednostkę generującą prąd w systemie. Operator systemu przesyłowego jest czuły właśnie przede wszystkim na jednostki wytwórcze, bo trzeba pamiętać o tym, że w przypadku jednostek odnawialnych relatywnie szybko można ją wprowadzić do systemu po zdjęciu i uruchomić ponownie. Tak w przypadku jednostek konwencjonalnych ponowne załączenie jednostki do ruchu zazwyczaj zajmuje kilkanaście godzin i to jest awaryjna taka sytuacja, w której szybko odstawiona jednostka zostaje ponownie uruchomiona bez odpowiednich oględzin i sprawdzeń. Taką sytuację mieliśmy w tym roku w przypadku elektrowni Bełchatów, gdzie przez błąd ludzki nastąpiło odstawienie na wyprowadzeniu mocy. Najprawdopodobniej zabezpieczenia zadziałały i odstawiły wszystkie elementy.
Doszło do szybkiego zjazdu turbiny, czyli turbina tam musi się wygrzać. Kilka godzin jest tak, żeby ona ostudziła się z tych parametrów około pięciuset stopni. Mechanicznie to wszystko się ociepliło, oziębiło. Troszkę wtedy w takim elemencie to się kurczy i po tym cyklu można z powrotem turbinę uruchamiać do pracy. Zajmuje to kilka godzin zazwyczaj. W elektrowni Bełchatów zajęło to kilkanaście godzin, żeby uruchomić część bloków wytwórczych. Natomiast zazwyczaj w przypadku normalnego postoju, jaki jest planowany postój główny, tak zwany w przypadku pracy konserwacyjnych związanych z utrzymaniem sprawności jednostki eksploatacyjnej, takie wprowadzenie jednostki wytwórczej z powrotem do tak zwanego ruchu ciągłego zajmuje minimum siedemdziesiąt dwie godziny, bo najpierw jest wprowadzenie jednostki w ruch próbny, sprawdza się, czy wszystkie parametry, czy wszystkie elementy związane z zabezpieczeniami, z przetwornikami, z czujnikami, czyli E K P I A działa prawidłowo i dopiero po siedemdziesięciu dwóch godzinach wjeżdża się bezpośrednio na ruch ciągły i wyprowadzenie mocy do systemu elektroenergetycznego. Także tutaj do tej pory właśnie bilans energetyczny w systemie był patrzony ze względu na źródła wytwórcze, bo ich niestety wadą była, była ten czas inercji odpowiedzi od odstawienia do ponownego włączenia w system, to jest kilkanaście, kilkadziesiąt godzin. Takie szybkie odstawienie też nie bez przyczyny powoduje jednak jakieś tam problemy w przyszłości, ale to jest inna kwestia. I wracając do tematu, bilansowanie systemu zazwyczaj patrzy się od strony źródeł wytwórczych, jednostek konwencjonalnych i źródeł O Z E i w takim wypadku, jeżeli zaczyna nam brakować energii elektrycznej w systemie lub system zaczyna się rozjeżdżać, to albo odstawiana jest część jednostek, w przypadku nadmiaru energii elektrycznej odstawiane jest w bieg jałowy, tak żeby one chodziły na potrzeby własne, lub całkowicie odstawiane tak, żeby nie uległy właśnie uszkodzeniom, gdzie i tak zabezpieczenie by zadziałało. W przypadku yy, niedomiaru ilości energii elektrycznej generowanej w systemie elektroenergetycznym, operator, żeby ratować sytuację i właśnie uzyskać bilans i równowagę, żeby nie zadziałały zabezpieczenia odstawiające jednostki wytwórcze, zazwyczaj odstawia odbiory. Taką sytuację mieliśmy w przypadku właśnie Anglii, gdzie pojawienie się szybkiego odłączenia jednostki wytwórczej, tam bodajże było to jednostka morska, nastąpił przysiad energii w systemie, częstotliwość w dół, zabezpieczenia kaskadowo zaczęły działać kolejnych jednostek, bo lokalnie po prostu zaczęło brakować tej energii elektrycznej, więc w tym mikrosieci nastąpiła rozjeżdż-, nastąpiły rozjeżdżać się parametry jakości energii elektrycznej. Kolejne jednostki wytwórcze zaczęły być odstawiane przez zabezpieczenia umiejscowione bezpośrednio przy nich i operator, żeby zbilansować, zrównoważyć system pomiędzy generacją i odbiorami, Nie miał wyjścia, musiał się zdecydować na odstawienie dosyć dużej ilości źródeł odbiorczych. Tam no, jedna czwarta kraju chyba wtedy została odstawiona, żeby system się zbilansował, żeby to ten mikro blackout nie poszedł dalej, żeby kolejne jednostki, podobnie jak w Szczecinie, nie zostały odstawione przed, przez zabezpieczenia bezpośrednio chroniące jednostkę wytwórczą przed uszkodzeniami. W przypadku odbiorów, gdy mamy, to tak jak mówiłem, za dużo odbiorów, jest odłączany, gdy mamy niedowagę, to nie jest problem, po prostu działa się pod względem mocy czynnej generowanej w sieci ze względu na źródła. I tak to pokrótce wygląda, że te blackouty to tak naprawdę jest to równowaga pomiędzy systemem wytwórczym źródeł konwencjonalnych i O Z E, a odbiorami. W przypadku, gdy ta równowaga jest zachwiana, następuje lawinowe, kaskadowe działanie zabezpieczeń w, lokowanych zazwyczaj bezpośrednio przy samych jednostkach wytwórczych, bo one takie, jednostka wytwórcza ma bezpośrednio przy sobie wyłącznik, z nastawami ma swój generator, ma swój jakby panel operatorski, ma swoje zabezpieczenia ulokowane, system sterowania bezpośrednio jest niedaleko przy nim i one wówczas w pierwszej chwili zaczynają działać przed nawet działaniami systemu przesyłowego. Drugim elementem, który może być także mieć negatywny wpływ na pracę systemu elektroenergetycznego, już są zjawiska związane z pojawianiem się stanów przejściowych, zagrożeń przejściowych na samej sieci przesyłowej. Głównie te zjawiska są związane z drzewami. Po prostu drzewa podczas wichur, nie wichur, tak jak ostatnio mieliśmy, przewracają się, robią doziemienia na sieci, czyli drzewo zwiera obwód pomiędzy przewodem fazowym danym a, a ziemią, przez te drzewo płynie prąd, zabezpieczenia na sieci I T, bo taka jest wówczas sieć I T, są pobudzane. Pobudzanie jest to kilkakrotnie, pobudzone one są kilkakrotnie, czyli nim odstawiona zostaje sieć całkowicie, zabezpieczenia odległościowe próbują jeszcze spróbować tę sieć uruchomić. Dopiero jak się to nie udaje, nie wiem, z tego co pamiętam, chyba to było trzy razy, sieć ta zostaje bezwarunkowo odstawiona i wtedy niestety może się okazać, że na przykład zabezpieczenie, tak jak w Szczecinie, działa na tej kolejnej sieci sąsiedniej, na którą zostaje przekierowana cała moc wytwórcza. Wówczas mamy problem z bilansowaniem systemu elektroenergetycznego nie z punktu widzenia źródeł wytwórczych, ale z punktu widzenia sieci przesyłowych, gdzie się okazuje, że na przykład tak jak w przypadku Szczecina dostarczana energia elektryczna była Szczecin, tu jest Szczecin, dostarczana była z dwóch nitek, nie było żadnej innej nitki, więc włączenie tej nitki spowodowało, że cała energia, cała moc była puszczona w jednym momencie i niestety zabezpieczenia nadmiarowo prądowe wówczas zadziałały, odstawiając po prostu drugą sieć z automatu, żeby jej nie uszkodzić, bo każda sieć ma także swoje maksymalne możliwości przesyłowe związane z, ze średnicą, z chociażby temperaturami, z parametrem, z materiałem, z którego jest wykonana, czy to stal, czy aluminium, czy miedź, zazwyczaj stalowe. I, i wówczas też jest niestety bardzo nieprzyjemne zjawisko powodujące, że mimo że źródła wytwórcze i system w miarę by działał sprawnie, ale zabezpieczenia chroniące sieci przesyłowe przed uszkodzeniem w takiej sytuacji także odstawiają z automatu sieć, która mogłaby ulec uszkodzeniu w wyniku zbyt dużego, zbyt dużej ilości energii, de facto prądu płynącego przez, przez taką sieć, bo zazwyczaj przewody chroni się pod względem właśnie prądowym. Mam nadzieję, że odcinek ten, w którym pokazałem, że system elektroenergetyczny właśnie bilansuje się pod stroną źródeł wytwórczych z jednostkami odbiorczymi oraz zabezpiecza się także przed uszkodzeniami na, na sieciach przesyłowych, powodując lokalne problemy z dostarczaniem energii elektrycznej. Ułatwię Państwu zrozumienie, jak działa ten system. Natomiast co do tego, co będzie działo się z systemem elektroenergetycznym w przyszłości w przypadku pojawiania się coraz większej ilości energii nieprzewidywalnej, niestabilnej, czyli z jednostek wytwórczych O Z E, jest to elektrownia wiatrowa, elektrownia słoneczna. Jak powiedziałem, wszystko tutaj, najważniejszym czynnikiem jest zbilansowanie ilości energii wyprodukowanej z odbiorami. Niestety w przypadku systemu O Z E jest ten problem, że mamy nieprzewidywalność generowania energii z tych jednostek. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak dużo energii nam wypadnie w przypadku tego, że pojawi się chmura, jak dużo energii nam się pojawi, gdy mocniej zawieje wiatr i w wyniku czego więcej mocy czynnej zostanie wyprodukowanej na turbinach elektrowni wiatrowej. To powoduje, że zaczynają nam się lokalnie kołysać parametry związane z częstotliwością. Dmuchnie mocniej, częstotliwość do góry, zabezpieczenia działają. Przyjdzie słońce, nagle odetnie, nie wiem, pięćdziesiąt megawatów lokalnie, już może powodować, że turbina, jednostka wytwórcza zlokalizowana niedaleko może zostać pobudzona przez jakiś właśnie taki krótki przypadek, jak to było w Anglii. Więc dopóki nie będziemy mieli magazynów energii, i to wielkoskalowych magazynów energii, raczej powinniśmy być przygotowani na to, że coraz większa ilość energii elektrycznej z O Z E będzie powodowała coraz większą liczbę problemów z dostarczeniem energii elektrycznej i zbilansowaniem systemu elektroenergetycznego pod względem generacji i odbiorów. Niestety to będzie zjawisko niekorzystne. Na pewno Na pewno pojawi się w znaczącej ilości tak, takie mikro blackouty czy większe blackouty. Ostatnio też pół Europy się podzieliło na dwa stany częstotliwościowe. Ciężko powiedzieć, czy, czy coś innego mogą wymyślić w tej chwili, poza magazynami energii, które po prostu będą nadmiar energii odstawiały i są bardzo szybkimi jednostkami, które potrafią szybko wchodzić i wychodzić z systemu. Jest to jeden z powodów, dla których uważam, że w chwili obecnej inwestowanie tak mocne w system elektroenergetyczny oparty na O Z E jest systemem bardzo ryzykownym, powodującym duże problemy z generacją tak naprawdę, także z odbiorami, no bo jak nie ma ilości, odpowiedniej ilości energii elektrycznej w systemie, no to nie pracują fabryki, ludzie w domu siedzą bez świateł, bez ogrzewania, co generuje problem, a z drugiej strony odstawianie zabezpieczeń w jednostkach konwencjonalnych, pojawianie się i znikanie dużych ilości energii elektrycznej powoduje, że ten ilość, ta energia elektryczna w takim systemie, takim niezbilansowanym systemie okresowo staje się dobrem luksusowym, co widzimy obecnie, że nawet w zielonej Francji dzisiaj, gdzie już de facto wieje, cena energii elektrycznej jest dwukrotnie większa niż u nas, w Austrii jest dwukrotnie większa niż u nas, mimo że Austria bardzo dużo importuje energii elektrycznej z Niemiec, to jednak nie ma tam aż tak dużo, tak dużej ilości energii, żeby to skompensować, w wyniku czego cena energii elektrycznej po prostu rośnie do góry. Zasada wolnorynkowa w tym wypadku działa. I też uważam, że w przyszłości po prostu ta cena energii właśnie w wyniku tego, że pojawi się coraz więcej niesterowalnych jednostek, które mają znaczący wpływ na poprawność działania systemu elektrycznego, cena energii będzie rosła do góry właśnie w związku z jej brakami okresowymi. Cena energii będzie także rosła ze względu na to, że coraz więcej trzeba będzie przeprowadzać różnego rodzaju napraw, konserwacji. Wiadomo, w tak rozchwianym systemie, tak niezbilansowanym systemie coraz częściej działają zabezpieczenia, czyli te mechanizmy związane z tymi zabezpieczeniami jednak pracują częściej, co powoduje, że też mechanicznie mogą się uszkadzać. No, no, nie jest to zbyt pozytywne spojrzenie na, na przyszłość, ale no mówię, ja staram się pokazać tak, jak to wygląda i opisać to, jak fundamentalnie to wygląda, a nie to, jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało. Mam nadzieję, że ciut bliżej są Państwo zrozumienia tego, jak wygląda praca systemu elektroenergetycznego i właśnie z jakich dwóch elementów głównie składa się bilansowanie systemu pod względem prawidłowości jego systemu i uciekania przed lokalnymi blackoutami. Pozdrawiam serdecznie.